Chcesz wylogować się ze wszystkich urządzeń, na których masz załogowane swoje konto na Instagramie. W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak możesz to zrobić w prosty sposób. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a po rozwiązaniu swojej wątpliwości, zajrzyj do opisu. Aby wylogować się ze wszystkich urządzeń, najpierw otwórz aplikację Instagram i przejdź do swojego profilu, naciskając ikonę w prawym dolnym rogu, gdzie widzisz swoje zdjęcie profilowe w miniaturze. Następnie naciśnij trzy poziome linie w prawym górnym rogu i wybierz pierwszą opcję Centrum kont. Gdy już tu jesteś, kliknij Hasło i bezpieczeństwo, a potem wybierz sesję załogowania, czyli tę opcję, którą widzisz tutaj. Wybierz swoje konto na Instagramie, a zobaczysz wszystkie urządzenia, na których jesteś załogowany. Jeśli chcesz wylogować się ze wszystkich tych urządzeń, naciśnij czerwony przycisk znajdujący się na dole. Jak widzisz, w prawym górnym rogu pojawi się opcja Zaznacz wszystko. Jeśli chcesz wylogować się tylko z niektórych urządzeń, wybierz jedynie te konkretne. Następnie naciśnij przycisk na dole, aby się wylogować i potwierdź, wybierając Wyloguj się. Poczekaj chwilę, aż proces się zakończy i jak widzisz, konto zostało wylogowane ze wszystkich urządzeń, a pozostaje tylko to, z którego korzystasz teraz. Jeśli chcesz również wylogować się z tego urządzenia, aby nie pozostało żadne, wejdź ponownie na swój profil, naciśnij trzy poziome linie w prawym górnym rogu, przewiń na sam dół i wybierz opcję Wyloguj się. Potwierdź ponownie, naciskając Wyloguj się i w ten sposób nie zostanie żadne urządzenie z aktywną sesją Twojego konta. Jeśli chcesz odkrywać ukryte funkcje swojego iPhone'a każdego dnia, wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób tłumaczymy jedną z nich. Aby również je otrzymywać, masz link w opisie, jest całkowicie bezpłatny.